Ech. Nie no, żałosny jestem. Serio zapomniałem, że to Cross? Było mały włos od śmierci. Czego on to do cholery szukał? O. I jak tu pusto. Mój pędzel. I fiolki. Muszę je szybko znaleźć, a potem się stąd zwijać. E? O, to ty.
Zgłaszam reklamację.
Teraz ci nie pomogę, muszę coś znaleźć.
Bez urazy, bracho, ale co to dopiero z tego kubra ma znaczyć, ziomo?
A, to, to nieskończona fiolka. Działa jak moje, ale sama się odnawia. Kiedy tylko chcesz. E?
Mówię, że to będzie tak zabawne, że mnie z butów wykapciuje. Ale nie wiem, co w tym zabawniejszego. Jaką ty przekminę miałeś, kiedy mi to ogarniałeś?
To nie tak jak myślisz!
Facio, to nie mój vibe. K P W? Ty se tam możesz z tym biegać, ale ja na to nie lecę. To takie kłamstewko, nie sądzisz?
To nie kłamanie! Szukanie sobie żywiciela jak jakiś żałosny pasożyt wcale nie jest lepsze.
Brosik, nie trąbnął to za bardzo error jako ziemię przypadkiem?
A to niby ja kłamię?
Robiłem co trzeba, żeby przeżyć ten cyrk.
Hm?
Pykać w gierki to ty lubisz, wiesz? I masz na wszystko wywalone. Ale ile można?
<coughs> Co jest z tobą nie tak? Hm? Co to za uczucie? Nigdy tego nie czułem. Czuję się jak sparaliżowany. To to inni nazywają bólem? To z tego są stworzone jego dzieła? Czemu to przede mną zataił? Co? Co ty sobie robisz?
Luknij na siebie, funfel. I jeszcze chciałeś, żebym to ja to wychlał? No nieźle.
E?
Stary, bez tego to ty jesteś pupa wołowa. A ja mogę być wszystkim.
E?
Mogę być każdym. Pora pokazać ci, gdzie raki zimują i kto tu jest nubkiem.
Ej, co? Gdzie ty z tym leziesz?
Mm.
Przykro by ci było, gdybyś nic już nie miał?
Co?
Teraz ci się na focha zebrało? Teraz? Weź się tak nie krzyw, bo zaraz popuścić się atramentem. Ja wiocha by była, co nie? Zielony? Stypiarz z ciebie. Żółty? Wysiliłbyś się czasem, Inkuś. Przecież powinieneś mieć czadową frajdochę z tą najekstraśniejszą rzeczą w multiversum. To lek na wszystko, co nie? A może też kłamstewko? Coś nie coś cię rozgrudzą, Niki. Ten ciągły lęk przed zamianą, przed byciem tylko pustką do wypełnienia. Że niby jesteśmy tacy sami, czy ten teges. Pudło, Inkuś, różniły się w każdym calu. To ja tu jestem Big Brainem. A ty tylko o tym swoim tu i teraz. Życie bez tego to nie to samo, co nie? To twoja słabość, Inki. Jeśli jest coś, co tchnie życie w bezduszną kupę kości zwaną tobą, to tylko tego mi trzeba.
No bez jaj!
Gicior blancior, brachu. Choć mój wkład będzie niewielki, zapewne ci tonę rozrywki. Bo tego przecież chcesz, co nie? Twoja cenna rozryweczka.
Ja cię! Te czasy nieźle wszystkim w beretach trzepocą, co nie? Zapity mnie ekstra vibe'em na kilometr! E?
Szykuj dupsko, Ink!
Chyba ci się szkieleciki pokićkały, brachu. Da ktoś temu glitchowe mojego dzienną dawkę witaminek? Patrzcie i się uczcie! Czasami jak komuś marzyłka wystrzelić, to przyda mu się giga timeout! To co, panie Glitchuś, powiesz ten życiowi, co cię tak świży? E?
Koniec gier, pierniczkowy chuliganie!
A, nieładnie, brachu, psujesz nam vibe takimi słówkami. E? A! Jak widzicie, wrogie nastawienie czasem nie oddaje. To znak, że zła osoba walczy wewnątrz siebie z czymś o wiele gorszym niż na zewnątrz.
I wiele osób tego nie dostrzega. Dowiedzcie się, co ich gryzie. I wykorzystajcie to, żeby zniszczyć ich życie. Pokażcie, że z wami się nie zadziera.
I w ten właśnie sposób, moi drodzy, wiecie już, że wasze samopoczucie stawiamy na pierwszym miejscu, a innych zaraz po swoim.
Pojedwabiło cię! Nie będę się pierdzielił z dziwakami twojego pokroju. Jak rozprawię się z Inkiem i wrócę po ciebie, to przez miesiąc nie usiądziesz.
Co to do ciulka miało być, stary? To totalnie nie miało sensu!
Żarcie farbek też nie, a jakoś ci to pasi. W sumie gorsze rzeczy się jadło.
E?
To co, dalej grasz główną rolę w tej grze? Widzę, że masz wątpliwości.
Trzeba to zakończyć, racja?
Spojrzałabym na to pod innym kątem.
Hmm.
Od teraz możliwości będzie nieskończenie wiele. Każda z nich odbije się na przyszłych, jak i przeszłych losach multiversum. Wliczając w to ciebie jako jego strażnika.
E? Hm. No dobrze. Nadchodzi coś wielkiego.
Nie umknęło ci nic przypadkiem?
Hm? Hmm. Podziękować?
Cross zakute czacho!
O jasny gwint, rację masz!
No gdzie ten wisiorek? Po takim upadku to wszędzie go mogę szukać. Daleko nie odleciał. No szkurde. He?
Hej.
He?
To chyba twoje, koleżko.
Tak, kurwa!
Of loneliness, I don't want to be forgotten. And drift around, killing time to fill the void that I got inside. I seek to survive and not to die, for a proper way to become alive. And drift around, wasting my time, counting the hours I have left inside. I seek to survive and not to die, for a proper way to become alive. All the broken page that I left behind are the stains of my whole past. Repressed memories, it's all that remains of the splintered fragments that I call my life. Sacrificial plans laid upon my path, broken doors,